Ile naprawdę wydaje miesięcznie rodzina z klasy średniej żyjąca w okolicy Warszawy? Dwójka dorosłych, dwójka małych dzieci, jedno wynagrodzenie i całkiem sensowne dochody. Zarabiam dobrze, ale kiedy spisuję wszystko w arkuszu, czasem sam się łapię za głowę. Ceny jedzenia, rachunki, dzieci czy codzienne wydatki – wszystko rośnie szybciej niż pensje. W tym filmie pokażę Wam, jak wyglądał nasz październik w liczbach. Jakie mieliśmy wydatki, ile udało się odłożyć i czemu od października będziemy mieć 1000 zł mniejszy dochód. Zapraszam. Jeśli jesteś tutaj nowy, to jak zwykle dwa słowa o mnie. Na tym kanale znajdziesz w 100% transparentne finanse rodziny z klasy średniej. Zero ściemy, tylko prawdziwe dane. Ja pracuję zdalnie w obszarze finansów i SAP-a. Moja żona jest z kolei na urlopie wychowawczym i zajmuje się na co dzień dziećmi. Od dawna spisuję nasze wydatki. W zasadzie od kilku lat. Korzystam przy tym z arkusza budżetowego, który jest prosty i mega funkcjonalny. Jest to mój własny arkusz, a nie żaden gotowiec z neta. Gdybyś też chciał z niego korzystać, to link znajdziesz w opisie filmu. Dobra, to teraz przejdźmy do podsumowania naszych finansów z października. Październik był dosyć spokojny od strony finansowej, ale z jedną istotną zmianą, która będzie miała wpływ na pozostałe miesiące. Od października nie dostajemy już kasy wynikającej z rodzinnego kapitału opiekuńczego. Przez ostatni rok co miesiąc wpadał dodatkowy 1000 zł na młodszego syna. Nie był to ogromny zastrzyk, ale dawał trochę luzu. No i zawsze pokrywał sporą część wydatków na dzieci. Także smutno, bo tysiak mniej, ale co zrobić. W październiku nasze łączne dochody wyniosły 15 212 zł, a wydatków mieliśmy 12 423. Finalnie więc zostało nam 2789 zł oszczędności, a przeliczając to na stopę oszczędności, to w październiku osiągnęliśmy ją na poziomie 18,3%. Nie jest źle. I niby wszystko wygląda dobrze, ale kiedyś, zanim mieliśmy dzieci, potrafiliśmy odkładać nawet 10 tysięcy miesięcznie. Po pierwsze, wtedy mieliśmy dwie pensje. Życie było tańsze, no i oczywiście nie mieliśmy dzieci, co z punktu widzenia kosztowego, jak się każdy domyśla, jest trochę istotne. Dziś każdy 1000 zł, można powiedzieć, ma swoje przeznaczenie, a planowanie budżetu przypomina trochę prowadzenie małej firmy. Skala wydatków faktycznie przez te lata urosła i jest duża, ale i tak czuję spokój, bo mamy zabezpieczenie w postaci poduszki bezpieczeństwa, która wystarczy nam na 10 do 12 miesięcy życia, gdyby coś się wydarzyło. Także gdyby ktoś chciał mnie zwolnić, to przez 10 miesięcy możemy żyć na tym samym poziomie życia. Do momentu, aż wyzeruję to konto oczywiście.
Jeśli chodzi o nasze dochody nieco bardziej szczegółowo, to nie było tutaj jakichś nowości. Moje wynagrodzenie wyniosło 13 367 zł. Jest to czyste wynagrodzenie bez żadnych premii czy innych nadgodzin. Wynagrodzenie żony to, jak już wspominałem, 0 zł, a 800 plus 1600 zł. Mieliśmy jeszcze jakieś drobne przychody, ale kwota nie była duża. Zanim przejdziemy do naszych kosztów, które wyniosły łącznie prawie 12 500 zł, dwa słowa o partnerze tego odcinka, którym jest XTB. A że to końcówka roku, to jeśli jeszcze nie macie IKE albo IKZE, to serio warto to zrobić teraz. W domu maklerskim XTB zrobicie to szybko i bez prowizji. A dzięki IKZE możecie obniżyć swój podatek i dostać zwrot przy rozliczeniu. To prosta rzecz, która jednocześnie pomaga waszym finansom dzisiaj i buduje emeryturę na przyszłość. Link zostawiam jak zawsze w opisie. Jeśli chodzi o nasze koszty, to możecie teraz zobaczyć całościowe podsumowanie naszych wydatków w październiku. Jak widzicie, główne wydatki stanowi parę największych kategorii, które regularnie się powtarzają. Są to, można powiedzieć, nasze koszty stałe. Za moment omówię właśnie te największe z nich. Przez lata nasze koszty regularnie rosną. I jak wspominałem, to nie tylko wynik powiększenia rodziny, ale także wynika to po prostu z tego, że życie jest coraz droższe. Największe cztery kategorie co miesiąc wahają się w okolicach 70 do 80% całości wydatków. A co gorsze, są to koszty, które ciężko ruszyć. I te wydatki nie są zbyt elastyczne. Zakładam, że w swoich budżetach macie podobnie. Ciężko optymalizować wydatki na mieszkanie czy na jedzenie, gdy jest to w zasadzie już zoptymalizowane. Nie wydajemy na głupoty. Zakupy spożywcze planujemy co tydzień i staramy się nie marnować jedzenia. Skoro już jesteśmy przy jedzeniu, to dwa słowa o tej kategorii, która pochłonęła najwięcej. W październiku wydaliśmy łącznie na jedzenie 3404 zł. Z tego około 2900 zł na codzienne zakupy, 320 zł w piekarni i cukierni, 110 zł na jedzenie na mieście i 72 zł na kawę. W sensie na 1 kg kawy, a nie na kawę na mieście. Od 7 miesięcy nasze wydatki na jedzenie utrzymują się powyżej 3000 i nie ma się co łudzić, to już nowa normalność. Z jednej strony to kwestia cen, które po inflacyjnym rollercoasterze nie spadły, a z drugiej po prostu życia. Nie mam zamiaru oszczędzać na jedzeniu. Nie uważam, że wszystkie wydatki powinno się ograniczać za wszelką cenę, raczej uważam, że wszędzie powinniśmy zachować zdrowy rozsądek. Druga kategoria to dzieci. Razem 2798 zł. Najwięcej, ponad 2000, to nowe łóżka dla dzieci. Największa pozycja października w tej kategorii wydatków. Reszta to ubrania, książki, zabawki i pampersy. Jakoś tak jest, że jesienią te wydatki zawsze rosną. Ale są to wydatki, które mają sens. I podobnie jak w przypadku jedzenia, mimo że są one wysokie, to szczerze nie widzę powodu, dlaczego miałbym kosztem dzieci przestać kupować im książki czy zabawki, czy nowe łóżko, które potrzebują, tylko dlatego, że chciałbym oszczędzać więcej.
To jest moje podejście. I każdy guru finansów, który wam wmawia oszczędzanie za wszelką cenę, niech się lepiej rozbiegnie i wiecie, co zrobi. Takie wydatki nie zawsze są przyjemne dla portfela, ale są po prostu potrzebne. Zajęcia, książki czy wyjścia to inwestycja w dzieciaki. Zresztą każdy rodzic wie, że to nie kategoria, którą się tnie. Tu się po prostu płaci. Bo wiadomo, że to wraca w rozwoju i w tym, że dziecko potrafi coraz więcej. A tak w ogóle, to ile wy wydajecie na dzieci w ciągu miesiąca? Mniej więcej oczywiście. Z góry dzięki za podzielenie się w komentarzu. Kolejna kategoria to mieszkanie, na które poszło łącznie 3135 zł. Z tego 2800 zł to czynsz, a reszta inne wydatki związane z mieszkaniem. Ta pozostała część to były głównie zakupy w Ikei, jakieś drobiazgi do domu. Nic wielkiego, ale każdy miesiąc coś przynosi. Raz łyżki, raz ręczniki, a innym razem jeszcze coś innego. Wydaje się drobiazg, a jak to zsumujesz, to robi się konkretny rachunek na koniec roku. Zdrowie kosztowało nas około 700 zł, głównie wizyty lekarskie i apteka. Nic poważnego, ale nawet taki spokojny miesiąc to już ładnych kilka stówek. Czasem mam wrażenie, że zdrowie to kategoria, która nigdy nie jest zerowa. A przypomnę, że mamy Medicover dla całej rodziny. Kolejna kategoria to samochód, który był w październiku wyjątkowo tani. Tylko lokalne przejazdy, bez serwisów czy dłuższych tras. Taki miesiąc lightowy, można powiedzieć. Łącznie wydaliśmy tutaj 337 zł i to było głównie paliwo. Prezenty. Trochę wyżej, bo dwa razy mieliśmy urodziny dzieci w rodzinie. W sumie 519 zł. Usługi też wyżej, bo wyrabialiśmy paszporty dla całej rodziny, więc trochę poszło na zdjęcia i opłaty za wyrobienie. Podsumowując, nie był to ciężki miesiąc od strony kosztowej, ale patrząc na nasz regularnie względnie wysoki poziom kosztów, to szału nie ma. Kiedy patrzę na to wszystko razem, to mam wrażenie, że to idealny przykład życia klasy średniej w 2025 roku. Dochody są ok, wydatki wysokie, ale coś tam zostaje. Można powiedzieć, taka stabilność na średnim poziomie. Nie odkładamy tyle, co kiedyś, ale nie brakuje nam na nic ważnego. Koszty życia rosną szybciej niż wynagrodzenia, to fakt. Ale dopóki ma się plan, poduszkę bezpieczeństwa i zdrowy rozsądek, to można to spokojnie ogarnąć. I to właśnie robi różnicę. Wiem, że nawet gdyby coś się wydarzyło, mam inwestycje, mam zapas gotówki, mam bufor na 10 do 12 miesięcy życia. I to jest prawdziwy spokój finansowy. Więc tak, październik u nas to typowy miesiąc klasy średniej. Bez szaleństw, bez katastrof, ale też bez jakichś cudów. Żona szykuje się do ruszenia z czymś własnym, co doda elastyczności i trochę dodatkowych dochodów. A ja po prostu pilnuję, żeby budżet się spinał. Oczywiście korzystając przy tym z najlepszego arkusza, który znajdziecie pod linkiem w opisie filmu.
Dzięki, że oglądaliście. Jeśli lubicie takie szczere raporty z realnego życia, zostawcie suba i zajrzyjcie do innych moich filmów. Szczególnie do aktualizacji portfela inwestycyjnego i raportu z wydatków z poprzednich miesięcy. A w komentarzu zostawcie jakieś pytania, jeśli macie, i napiszcie, jak u Was wygląda październik. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia.